Znajdujemy się właśnie przed bramą Uniwersytetu Warszawskiego, założonego w 1816 roku pod nazwą Królewskiego Uniwersytetu Warszawskiego. Warto jednak pamiętać, że nie jest to ani jedyny, ani nawet pierwszy ośrodek oświatowy w tym miejscu. Pozwolę sobie zaprosić Państwa na mały spacer po kampusie głównym UW, a tym samym rozpocząć nasze spotkanie pod tytułem Światło w naukach, pomoc w karności, czyli oświecenie w Szkole Rycerskiej. Wchodząc na kampus główny UW, mijamy po lewej stronie Pałac Czetwertyńskich Uruskich. W tym miejscu już w XVIII wieku stał jego późnobarokowy poprzednik. Tutaj też Stanisław August Poniatowski dowiedział się, że został wybrany królem. Wydarzenie to upamiętnia pomnik umieszczony w narożniku ogródka pałacowego. Budynek ten po wojnie został przekazany uniwersytetowi, a obecnie mieści się w nim Wydział Geografii i Studiów Regionalnych. Minęliśmy budynek dawnej Biblioteki Uniwersyteckiej i ruszyliśmy w kierunku Pałacu Kazimierzowskiego. W 1764 roku Stanisław August Poniatowski w artykułach Facta Conventa złożył obietnicę otwarcia nowej szkoły przeznaczonej dla młodzieży szlacheckiej i już rok później rozpoczął pracę nad nowym ośrodkiem. Akademia Szlacheckiego Korpusu Jego Królewskiej Mości i Rzeczypospolitej działała w tym miejscu od 1765 roku do 1794, kiedy została zamknięta wskutek insurekcji kościuszkowskiej. Kadeci mieszkali w Pałacu Kazimierzowskim. Tutaj uczyli się, jedli, świętowali i ćwiczyli chociażby sprawność na drewnianym koniu. Wokół znajdowały się koszary, na dole szkolono się ze strzelania z armat. Dzisiaj sąsiadami pałacu są Wydział Polonistyki i budynek Starej Biblioteki, a także Centrum Informatyczne. W 1768 roku komendantem Szkoły Rycerskiej został książę Adam Kazimierz Czartoryski, który podjął się nowej organizacji korpusu i zainicjował powstanie nowego planu wychowawczego i edukacyjnego. Program wychowawczy obejmował 7 klas. 5 z nich miało charakter ogólny, a ostatnie 2 lata miały być przygotowaniem do służby wojskowej lub administracyjnej, w zależności od wybranego kierunku. Uczniowie szkoły rycerskiej żyli według rygoru wojskowego, ale mieli zdobywać wiedzę na poziomie ucznia szkoły średniej. Uczono się historii, krajopisarstwa, czyli dzisiejszej geografii, czy powszechnej wtedy łaciny. Uczniowie chodzili w mundurach, konflikty mogli rozwiązywać szablą, ale w sierpniu musieli zdać egzaminy, żeby przejść do następnej klasy. Trzeba przyznać, że zdanie egzaminu było na tyle trudne, że niektórzy z nich spędzali w klasie po kilka lat.
Uczniów zachęcano nie tylko do wypełniania obowiązków, ale i do podejmowania własnych inicjatyw. Profesor Wulfers namówił uczniów starszych klas do przygotowania podręcznika dla młodszych, a dramaty Czartoryskiego stanowiły stały punkt w repertuarze Teatru Kadeckiego. Wśród wychowanków szkoły znalazło się wielu sławnych mężów, których znamy z kart historii. Tadeusz Kościuszko, pisarz Julian Ursyn Niemcewicz czy generał Jakub Jasiński, którego spotkacie na kartach pana Tadeusza. Dziś Pałac Kazimierzowski to siedziba rektora Uniwersytetu Warszawskiego. Fasadę budynku zdobi tablica pamiątkowa. A my wolnym krokiem podążamy ku Wydziałowi Polonistyki, aby opowiedzieć więcej o literaturze epoki oświecenia.
Kiedy mówimy o szkole rycerskiej, nie sposób nie wspomnieć o Ignacym Błażeju Franciszku Krasickim, herbu Rogala, czyli poecie, prozaiku, publicyście urodzonym 3 lutego 1735 roku w Dubiecku, który zmarł 14 marca 1801 roku w Berlinie. Był biskupem warmińskim i arcybiskupem gnieźnieńskim, jak sam twierdził, jak sam mówił o swoim powołaniu, szedłem dla grosza i dla chwały Bożej. Nie bez kozery nazywany jest księciem poetów polskich, zwłaszcza polskiego oświecenia. Jest najsłynniejszym i najwybitniejszym przedstawicielem tej epoki. Był także politykiem, prezydentem Trybunału Głównego Koronnego w Lublinie, a od roku 1763 przyjaźnił się z młodym Stanisławem Augustem Poniatowskim, przyszłym królem. Od czasów panowania Poniatowskiego rozpoczęła się na dobrą sprawę kariera duchowna Krasickiego, który w 1766 roku otrzymał biskupstwo warmińskie, tytuł książęcy oraz godność senatora Rzeczpospolitej. Był też współorganizatorem i bardzo często uczestnikiem tzw. obiadów czwartkowych, czyli spotkań, które prowadził Poniatowski z różnymi przedstawicielami, można powiedzieć, ówczesnej elity państwowej. Krasicki znany był z tego, że tworzył bajki, tworzył także satyry i poematy heroikomiczne. Jednym z nich, jednym z najbardziej rozpoznawalnych jest Myszeida. Krasicki zadebiutował dosyć późno, bo w wieku lat 40 hymnem do miłości ojczyzny. I takim sposobem możemy gładko przejść do opisywanej, do omawianej przez nas strofy. Hymn do miłości ojczyzny jest pierwszym utworem należącym do polskiej liryki patriotycznej w czasie rozbiorów. Pełnił początkowo rolę polskiego hymnu narodowego.
Natomiast sam w sobie jest parafrazą pieśni do doskonałości autorstwa Arystotelesa. Utwór powstał w 1774 roku, czyli w czasie bardzo burzliwej polityki dla Polski, w czasie rozbiorowym i powstał z myślą o szkole rycerskiej. Miał być hymnem dla szkoły rycerskiej, miał wyznaczać idee, zgodnie z którymi kadet szkoły rycerskiej miał postępować. Oprócz tego hymn do miłości ojczyzny jest też fragmentem poematu heroikomicznego, o którym już mówiłam, czyli właśnie Myszeidy. Oprócz tego utwór doczekał się przekładów na inne języki, w tym chociażby na język francuski. Jeśli chodzi o budowę, mamy tutaj do czynienia z oktawą, czyli mamy 8 wersów i każdy z nich liczy 11 zgłosek, 11 sylab. Hymn, czyli naznaczenie w tytule określonego gatunku, odwołuje nas do antyku, do spraw podniosłych, do tego, że będziemy mówili, że osoba mówiąca będzie wychwalała, będzie głosiła jakąś pieśń pochwalną, w tym przypadku akurat o charakterze apostroficznym, bo zwraca się tutaj, jak sam tytuł sugeruje, do miłości ojczyzny. Mówi też o tym, że miłość do ojczyzny, a zatem patriotyzm, może być dostępny tylko dla poczciwych. Sam Krasicki w Świecie zepsutym pisze, że poczciwi to są tak zwani zacni ojcowie, czyli ludzie żyjący według określonego systemu wartości, dla których najważniejsza jest cnota, uczciwość, ale też poszanowanie dla starszych, poszanowanie dla tradycji, no i przede wszystkim patriotyzm. Patriotyzm wedle tego, o czym tutaj pisze Krasicki, o czym mówi osoba mówiąca, jest ofiarowaniem za ojczyznę i gotowością do poświęcenia, gotowością do oddania za nią życia. Co więcej, człowiek powinien dążyć do tego, patriota powinien dążyć do tego, żeby umieć wyzbyć się swojej prywatności i swojego dobra dla dobra ojczyzny. Nie żal żyć w nędzy, nie żal jej umierać. Innym gatunkiem, o którym też chciałabym dzisiaj powiedzieć, są bajki, pisywane przez Krasickiego i na pewno przez Was znane. Bajka, mało kto pewnie z Was wie, wywodzi się z gatunku antycznego. Jest gatunkiem antycznym. Jest to utwór, który był pisany już w VI wieku przed naszą erą przez greckiego niewolnika Ezopa.
W bajkach, co jest bardzo ważne, dominuje dydaktyzm, czyli bajka ma nas czegoś nauczyć, ma nas też rozbawić. Jeżeli mamy dydaktyzm, to mamy też morał, czyli jakieś pouczenie, coś, co ma być dla nas pewnym przesłaniem do tego, żeby robić w swoim życiu lepiej, żeby czynić dobrze. Bajka może być zapisywana wierszem albo prozą, czyli może mieć cechy epiki, ale też liryki. Często dodaje się też tutaj cechy dramatu. Dramatu rozumianego jako tekstu przygotowanego do wystawienia na scenie. Bajka bardzo często, a szczególnie bajki pisane przez Krasickiego, zbudowana jest z wypowiedzi postaci, z wypowiedzi bohaterów, a nawet tekst narratora, wypowiedzi narratora są bardzo ograniczone. Mamy też taką odmianę bajki zwierzęcej. Przez Krasickiego bardzo często były one pisane. W bajkach zwierzęcych bohaterami są zwierzęta, jak łatwo się domyślić, i mają one uosabiać pewne typy ludzkie, pewne cechy charakteru, które są ze sobą zestawiane na zasadzie kontrastu. Są przeciwstawne, przeciwstawne poglądy, przeciwstawne stanowiska. Bajka polega też na pewnej alegorii, czyli ma nas odsyłać do konkretnego znaczenia. Symbol jest wieloznaczny. Na przykład symbolem mogą być kolory. Kolor niebieski może symbolizować coś zimnego, ale może być też symbolem nieba albo nadziei. Natomiast alegoria zawsze będzie nas odsyłała do konkretnego znaczenia. Jest jednoznaczna. Tematyką bajek u Krasickiego przede wszystkim była krytyka ludzkich wad i zachowań. I przejdźmy teraz do jednej z moich ulubionych bajek Krasickiego, czyli Ptaszki w klatce. Jest to klasyczny przykład bajki zwierzęcej, w której mamy właśnie przedstawiony dialog pomiędzy dwoma czyżykami, pomiędzy dwoma ptaszkami, młodym a starym. Młody pyta starego, dlaczego płacze, bo przecież w klatce według młodego jest lepiej, jest spokojnie, jest bezpiecznie, nie musi się o nic martwić, ma jedzenie. Natomiast stary czyżyk odpowiada, że jeżeli młody urodził się w klatce, to nie widzi tej różnicy pomiędzy wolnością a pomiędzy życiem w klatce. Natomiast on jako starszy zażył tej wolności, zażył tego, że mógł być właśnie kiedyś poza klatką, mógł żyć na wolności i to wywołało w nim tak silne uczucia, że właśnie że zaczął płakać, tak?
Utwór składa się na dobrą sprawę tylko z 4 wersów. Jest to trzynastozgłoskowiec. Widzimy tutaj, że mamy rymy parzyste, A, A, B, B, dokładne i żeńskie. Jest to klasyczna bajka epigramatyczna, bo jest bardzo krótka. Jest też ograniczona albo można powiedzieć zminimalizowana fabuła i bardzo często właśnie w formie dialogu bohaterów. Tutaj widzimy, że kwestie narratora są bardzo ograniczone. Bajka podejmuje problem wolności, wolności jako wartości nadrzędnej. Oczywiście można ją tutaj też rozpatrywać w kwestii polityki Polski w okresie, w którym tworzył Krasicki, ale można też bardziej uniwersalnie myśleć tutaj po prostu o tym, że jest to typowa bajka o tym, jak pojmowana jest wolność i że jest to wartość nadrzędna, coś w rodzaju takiego absolutu. Inną bajką, którą chciałam dzisiaj omówić, jest bajka Dewotka. Dewotka, czyli po prostu kobieta, którą cechuje taka fałszywa pobożność. Mamy tutaj już bardziej rozwiniętą narrację. Widzimy, że mamy pewną scenkę, którą możemy sobie wyobrazić. Kobieta określona właśnie w tytule, tytułowa bohaterka, modli się, zmawia pacierz i przypomina sobie o tym, że jej służąca czymś jej zawiniła. Nie jest tutaj określone czym konkretnie, natomiast w tym momencie nie jest to absolutnie ważne, ponieważ najważniejsze jest to, co robi dewotka. W momencie, w którym mówi słowa pacierza i odpuść nam nasze winy, jako my odpuszczamy, odwraca się i zaczyna bić dziewczynę, bić tą swoją służącą. Cała historyjka przypomina anegdotkę, tak jakby narrator był gdzieś z boku i widział całą tę sytuację i opisuje nam ją jako, można powiedzieć, bezpośredni świadek. Jednocześnie dokonuje pewnej oceny postaci, a właściwie nie postaci, a właściwie jej zachowania czy postawy, którą przyjmuje. Słowo dewotka zarówno dzisiaj, jak i w czasach, kiedy tworzył Krasicki, było nacechowane negatywnie, czyli właśnie było podszyte tym, że jest to jednak fałszywa pobożność. Jest to też bardzo dynamiczna bajka, ponieważ mamy tutaj pewną historię, która dzieje się dosyć szybko. I zakończona zostaje taką dosyć gorzką puentą, która brzmi trochę jak wezwanie skierowane do Boga. Uchowaj, Panie Boże, takiej pobożności. Kogo i co krytykuje właściwie Krasicki? Krasicki krytykuje w swojej twórczości podążanie za innymi trendami. Przede wszystkim to było typowe dla społeczeństwa w drugiej połowie XVIII wieku, dla społeczeństwa polskiego. On widział w tym duże zagrożenie dla idei patriotyzmu, dla kultu tradycji i polskich obyczajów. Krytykuje też małostkowość i materializm oraz chęć robienia pewnych rzeczy na pokaz. Tutaj chociażby właśnie w bajce pod tytułem Dewotka. Widzieliśmy, że kobieta, która na pokaz stara się być pobożna, w rzeczywistości nie jest osobą pobożną, nie potrafi wybaczyć bliźniemu. Krytykuje też obłudę. Krasicki nie jest też zwolennikiem takiego krytykowania tradycji. Uważa, że pewne sprawy, które są uniwersalne, które sprawdzają się i są dobre, powinny być pielęgnowane przez kolejne pokolenia. Poddaje też pod krytykę bardzo mocno egoizm i konformizm, czyli takie przyjmowanie pewnych postaw i poglądów, z którymi nie do końca się zgadzamy, ale wszyscy wokół tak myślą, więc my też przyjmujemy te poglądy, stając się troszeczkę taką chorągiewką na wietrze. Jednocześnie Krasicki bardzo mocno potęgował te cechy, które według niego są pożądane, czyli właśnie cnotę, mądrość, patriotyzm, wolność. I to jest bardzo spójne z tym, jak wyobrażano sobie wzorzec kadeta, o którym pisał chociażby Czartoryski. Czartoryski pisał: powinien ojczyznę swoją kochać i jej dobro nade wszystko i sposobić się do tego, aby mógł poświęcić się na jej usługi. Powinien być cnotliwy, pełen uszanowania dla zwierzchności, dobroczynności i afektu dla równych, względu dla niższych. Tą małą puentą możemy sobie podsumować właśnie to, co właściwie Krasicki chciał też uzyskać przez swoją twórczość. Dlatego, że stając się takim dydaktykiem dla młodzieży, dla swoich czytelników, Krasicki w jakiś sposób wywyższał te wartości, które były najważniejsze właśnie też dla Czartoryskiego, tak? Patriotyzm, umiłowanie tradycji, historii, pewnych obyczajów, cnoty i uszanowania dla innych, szacunku dla innych, czyli takich cech, którymi też powinien się cechować kadet Szkoły Rycerskiej.
W ostatniej części chciałabym Was zaprosić do przyjrzenia się dwóm kolejnym rodzajom literackim, po które dość często sięgano w szkole rycerskiej: list oraz dramat. Zacznijmy więc od listu.
List stanowi szczególny rodzaj literatury. Standardowo listem określamy wiadomość pisaną przez nadawcę i skierowaną do konkretnego adresata. Czasem jednak adresat może być zbiorowy, np. naród. Sztukę pisania listów określamy mianem epistolografii. List jest prawdopodobnie tak stary, jak stare jest samo pismo. Pisanie listów rozpowszechnione było już w starożytnym Egipcie, Chinach i państwie Sumerów, później w Imperium Rzymskim, starożytnej Grecji, aż do chwili obecnej. Z tej formy wymiany informacji korzystano zarówno w celach prywatnych, np. list do rodziny lub przyjaciela, list miłosny, jak i w dyplomacji, nauce czy działalności religijnej. Dużą część Biblii stanowią listy. Do chwili wynalezienia telegrafu, a później telefonu i internetu, był to jedyny sposób na porozumiewanie się ludzi na odległość. List ma kilka elementów budowy, które sprawiają, że potrafimy odróżnić go od innych gatunków wypowiedzi, między innymi daty i miejsce napisania, nagłówek, podpis czy postscriptum. Właściwą treść można, tak jak w innych gatunkach, podzielić na wstęp, rozwinięcie i zakończenie. Zobaczmy, jak wygląda budowa listu na przykładach. Po lewej zobaczycie list pisany zgodnie z zasadami współczesnymi, natomiast po prawej znajduje się przykład listu XVIII-wiecznego. Jest to list pisany przez króla Stanisława Augusta. Jak widzicie, list 300 lat temu nie różnił się bardzo od współczesnego. Spróbujcie przeczytać sobie ich treść. Pomoże to Wam w wykonaniu zadania, które pojawi się na następnym slajdzie. Teraz przejdźmy do tematu związanego z dramatem. Dramat jest to jeden z trzech gatunków literackich, który jest tworzony przede wszystkim na potrzeby teatru. Tak też było w przypadku Szkoły Rycerskiej. Dla teatru kadeckiego sztuki pisał m.in. komendant szkoły Adam Kazimierz Czartoryski. Zanim spojrzymy na przykłady dramatów, poświęćmy chwilę na przypomnienie sobie historii teatru oraz pojęć z nim związanych. Historia teatru zaczyna się już w antyku. Pierwsze sztuki powstawały w starożytnej Grecji. Przedstawienia odbywały się w amfiteatrach na świeżym powietrzu. Amfiteatry tak sytuowano, aby nawet widz w ostatnim rzędzie słyszał wszystko, co zostało powiedziane na scenie. Treść tragedii nigdy nie była zupełnie nieznana widzom. Autorzy bowiem poruszali w swych sztukach tematy znane z mitologii. A mimo to przedstawienia wywoływały u widzów bardzo silne emocje, określane jako katarzis, czyli oczyszczenie. Aktorzy występowali w maskach, które określały charakter granej przez nich postaci. Zły, dobry, tchórzliwy, okrutny. Aby być dobrze widzianym z daleka, aktor zakładał buty na koturnie i jaskrawy kostium. Wszystkie role, nawet kobiece, grane były przez mężczyzn.
Teatr średniowieczny zdominowany był przez tematykę religijną. Wystawiano przede wszystkim misteria, czyli sztuki prezentujące fragmenty historii biblijnych. Te epizody były oczywiście doskonale znane publiczności. Oprócz nich grano też moralitety, utwory, których zadanie polegało na pouczeniu publiczności, wskazaniu ideałów i wartości, jakimi powinien kierować się człowiek wierzący. Bohaterem moralitetu był zwykły człowiek, który musiał dokonać wyboru między dobrem i złem, a później ponieść konsekwencje swoich decyzji. Aktorami nadal pozostawali jedynie mężczyźni. Rozrywce w średniowiecznej Europie służyły występy wędrownych artystów. Prezentowali oni sztuki akrobatyczne, śpiewali, dokazywali i dostawali za to pieniądze od zgromadzonych widzów. Teatr elżbietański miał swojego wybitnego przedstawiciela, czyli Williama Szekspira. Przeciwstawił się on wymogom dramatu klasycznego, czyli antycznego, zrezygnował z zasady trzech jedności i zasady dekorum. Wprowadził na scenę postacie fantastyczne, zjawy, upiory, wiedźmy. Bohaterowie okazywali się niejednoznaczni, ich charakter zmieniał się, trudno było ich ocenić. Tematy sztuk Szekspira to władza, miłość, moralność, trudne wybory. W sztukach nie ma już chóru, jest podział na akty i sceny. Aktorzy nie noszą masek. Sztuki Szekspira oglądali możni, magnaci. Dla biedniejszych pozostawały nadal przedstawienia wędrownych trup teatralnych. Najważniejszym przedstawicielem epoki Teatru Oświecenia jest Molière, który napisał m.in. Świętoszka czy Skąpca. Pisał komedie atakujące wady mieszczaństwa francuskiego. Jego komedie nawiązywały do zasady trzech jedności, były realistyczne, brak elementów fantastycznych. Bohaterowie jednoznaczni, źli lub dobrzy. Teatr Oświecenia pełnił funkcję dydaktyczną. W Polsce z inicjatywy króla Stanisława Augusta został założony wtedy pierwszy teatr publiczny, rozwijały się także balety i opera. Teatr romantyczny to teatr, który świadomie zerwał z wszelkimi ograniczeniami teatru klasycznego. Nie ma tu zasady trzech jedności, nie ma zasady dekorum, groteska przeplata się z tragizmem, bohaterowie ludowi są tak samo ważni jak przedstawiciele szlachty. Wprowadzono monumentalne sceny zbiorowe, tak potężne, że często trudno zrealizować je na scenie ze względu na ogromną liczbę postaci. Dramat ma kompozycję otwartą, brak wyraźnej akcji, sceny są ze sobą bardzo luźno powiązane, niektóre dramaty wcale nie mają podziału na akty i sceny. Tematem jest władza, dramat jednostki, bunt, moralność, miłość. Najważniejszym elementem dramatu romantycznego jest bohater romantyczny. Jednostka wybitna, bardzo skomplikowana, często skłócona ze społeczeństwem. Dramat romantyczny zyskał miano niescenicznego. Przez monumentalne sceny zbiorowe, umiejscowienie akcji w bardzo dziwnych miejscach, wprowadzenie wielu elementów fantastycznych.
Teatr współczesny zaczyna się od modernizmu, na przełomie wieku XIX i XX. W tej epoce w teatrze wiele było nawiązań zarówno do antyku, jak i do romantyzmu. Wprowadzone zostały motywy baśniowe, ludowe, sporo też fantastyki. Powstała koncepcja teatru ogromnego, czyli teatru, który stałby się połączeniem literatury, muzyki, plastyki. W teatrze w dwudziestoleciu międzywojennym coraz trudniej mówić o jednolitym charakterze sztuk teatralnych. Powstawały i dramaty poważne, i komedie. Po zakończeniu II wojny światowej rozpoczęła się epoka eksperymentów teatralnych. Świat w dramacie jest zniekształcony, karykaturalny. W utworach dużo jest groteski, absurdu, ale także symboli. Pomieszane są ze sobą gatunki literackie, miejsce i czas akcji trudne do określenia, brak chronologii wydarzeń. Reżyserzy sięgają też po klasyczne sztuki, powstałe w innych epokach, ale przedstawiają je w nowy, często kontrowersyjny sposób lub doszukują się w nich nowych treści. Spróbujcie teraz sami dopasować nazwę różnych elementów teatru do ich znaczenia. A co powinniście wiedzieć o teatrze w Korpusie? A co powinniście wiedzieć o teatrze w Korpusie Kadetów? Rozpoczął on swoją działalność w kwietniu 1769 roku premierą Junaka, sztuki napisanej przez Stanisława Mycielskiego. Organizatorem i reżyserem sceny był Ferdynand Ciszewski, brygadier w Szkole Rycerskiej. Tak jak już wcześniej wspomniałam, specjalnie dla kadetów sztuki pisał Adam Kazimierz Czartoryski, komendant szkoły. Ze względu na specyfikę szkoły aktorami byli wyłącznie chłopcy. Musieli oni odgrywać także role żeńskie, co robił na przykład Julian Ursyn Niemcewicz, późniejszy powieściopisarz i dramaturg, historyk i pamiętnikarz, aktywny uczestnik wydarzeń patriotycznych, autorytet moralny swoich czasów. Podczas premiery Panny na Wydaniu, która miała miejsce 4 października 1770 roku, przez nieuwagę kadetów doszło do upadku dwóch żyrandoli. Jeden z nich upadł blisko znajdującego się na widowni króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Na szczęście podczas tego wypadku nikt nie zginął.
Jeśli macie teraz chwilę, zachęcam do obejrzenia fragmentu sztuki Aleksandra Fredry Damy i huzary, by poczuć klimat teatru na przełomie XVIII i XIX wieku. Na koniec zachęcamy Was do podjęcia się ostatniego zadania. Wyobraźcie sobie, że urodziliście się w XVIII wieku w Polsce. Usłyszeliście o powstającej szkole rycerskiej i bardzo byście chcieli do niej wstąpić. Napiszcie listy do króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, by się za wami wstawił.